Witaj w strefie Specbabki, gdzie psychologia dodaje nam skrzydeł i pomaga rozwiązywać problemy w życiu codziennym, karierze i biznesie.
Ten odcinek jest wyjątkowy, ponieważ jesteśmy w wyjątkowym miejscu, na wodospadzie w Przesiece. Przesieka to miejscowość znana z tego, że sam Wim Hof przyjechał tutaj, aby trenować ekipę ludzi w kontekście właśnie oddychania i umiejętności wytrzymywania w lodowatej wodzie. Jesteśmy tutaj po to, żeby poeksperymentować. Jesteśmy przed małą sesją oddechową Wima Hofa i za chwilę będziemy wskakiwać do wodospadu. Mam nadzieję, że Wam się spodoba.
Kim jest Wim Hof, zwany także Icemanem? Wim Hof ma na swoim koncie przeróżne rekordy Guinnessa związane z pokonywaniem zimna. Na przykład zdobycie Kilimandżaro czy wspinaczkę na Mount Everest w samych shortach. Kąpiel w lodzie przez niemal 2 godziny czy przebiegnięcie maratonu za kołem podbiegunowym w temperaturze minus 20 stopni. Oczywiście również mając na sobie tylko shorty. Naukowcy początkowo sądzili, że osiągnięcia te są związane z ponadprzeciętnymi możliwościami organizmu Wima Hofa. On sam udowodnił jednak, że jest w stanie nauczyć każdego człowieka tych wybitnych technik. Metoda, którą opracował Wim, składa się z kilku elementów. Głównym z nich jest odpowiedni sposób oddychania. Kolejne to stopniowy kontakt z zimnem, np. zimne prysznice, morsowanie, spacery na boso po śniegu. Ale także ćwiczenia fizyczne oraz techniki medytacyjne i mentalne.
Oddychanie metodą Wima Hofa powoduje, że zmienia nam się pH w naszym organizmie. Dotlenia się bardziej mózg i dotlenia się bardziej krew. Kiedy piszę ludziom na Facebooku, że albo wstawiam fotki, o dzisiaj morsowałam, to ludzie piszą, nie znoszę zimna, jak ty to możesz robić? Wyjawię wam pewną tajemnicę, ja też nie znoszę zimna, ale od kiedy korzystam z tych konkretnych technik, to zimno jest odczuwalne w zupełnie inny sposób. Po takiej kąpieli wzrasta poziom endorfin w organizmie i człowiek się czuje zupełnie inaczej. Co więcej, od momentu, kiedy zaczęłam to robić, czuję większą radość z życia. Cieszę się każdym oddechem i co więcej, doceniam każdy dzień.
Ludzie stosujący regularnie metodę Wima Hofa mogą liczyć na wiele korzyści, na przykład zwiększenie energii, przyspieszenie metabolizmu, wyleczenie się z wielu chorób lub zapobiegnięcie im, szybszą regenerację po treningu, polepszenie jakości snu, zmniejszenie stresu czy podniesienie poziomu endorfin i dopaminy odpowiedzialnych za poczucie szczęścia.
W moim przypadku wszystko zaczęło się od treningów Movement z Mateuszem Jasińskim. Wspólnie z fajną ekipą zaczęliśmy korzystać z metody Wima Hofa i z morsowania. Od 2 miesięcy co dzień zaczynam poranek od rytuału oddychania i zimnego prysznica. Czuję się nieporównywalnie lepiej niż kiedyś. Mam więcej energii, większą koncentrację. Czuję także, że mam więcej kontroli nad swoim umysłem i ciałem. Każda seria składa się z 40 bardzo głębokich wdechów i lekkich, delikatnych wydechów. Każda seria oddechowa kończy się opróżnianiem z płuc całego powietrza i wytrzymaniem na bezdechu najdłużej jak się da, ale bez nadwyrężania swojego organizmu. Ja osobiście najpierw wytrzymywałam koło 1 minuty, teraz jestem w stanie dojść nawet do 3 minut na bezdechu. Po trzeciej serii oddechów wykonuję pompki lub przysiady. Obecnie jestem w stanie wykonać około 40 takich pompek właśnie na wydechu. Gdy ciało daje znać, że potrzebuje tlenu, biorę głęboki wdech i przytrzymuję ten wdech 15 sekund.
Jedziemy!
Po takim rytuale czujesz przypływ energii. Kontrolowalne uwalnianie adrenaliny do krwiobiegu daje uczucie naturalnego haju, ale przede wszystkim jest to świetny sposób na pobudzenie organizmu na cały dzień. Zimny prysznic lub kąpiel w lodowatej wodzie są zupełnie inaczej odczuwane i są gwarancją świetnego samopoczucia. Metoda Wima Hofa daje mi niezwykłego kopa. Dzięki niej jakiś czas temu mogłam nieustannie przez 2 tygodnie uczyć się do obrony magisterskiej z psychologii. Poszło mi świetnie i dostałam piątkę. Polecam więc zostać Icemanem czy Icewoman nie tylko w celach zdrowotnych, ale też dla podniesienia efektywności osobistej. Jeśli temat wydaje Ci się ciekawy, zostaw łapkę w górę. Zostaw też komentarz, czy być może kiedyś w przeszłości już próbowałeś, wypróbowałaś metodę Wima Hofa. A jeśli nie, to czy ten film zachęcił Cię do spróbowania tego nowego rytuału? Jesteśmy w kontakcie, dzięki i do zobaczenia.